Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku, czyli Pan Marchewka. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie basen, do którego wrzucimy sto tysięcy zombie. Dokładnie tak, to będzie masakryczna liczba. Zobaczymy, czy mój procesor sobie z tym poradzi. Jeśli nie, no to będzie R I P, będzie trzeba kupić nowego kompa. A jeśli mu się uda poradzić, no to zostawcie bardzo dużą ilość łapek w górę pod tym odcinkiem, także zostawcie subika, no i w sumie zaczynamy budować sobie ten właśnie nasz basenik, ponieważ on nie będzie zbyt, w sumie nie będzie taki duży. Zrobimy sobie go trochę mniejszego i tam nawrzucamy trochę zombie. I zobaczymy, ile nam to zajmie. Jeśli to nie zajdzie nam zbytnio długo, czyli mam to na myśli dwóch godzin, no to wtedy sobie wrzucimy jeszcze tego jakieś golemy czy coś takiego, no zobacz, coś z tym jeszcze porobimy. Także dobra, najpierw sobie zbudujmy tutaj ten basenik. Ten basen będzie na trzy kratki, takie o, w ten sposób. Tyle mi się wydaje, że tyle starczy, nie? Tyle będzie. Jak widzicie, <laughs> były baseny wypełnione w kulkach, teraz jest basen wypełniony w zombie, także... Także naprawdę w porządku. Dobra, okej. Mamy to w ten sposób. Ja też nie chcę was zanudzać, także wiecie co, wy albo będziecie mieli teraz przyspieszone tempo. Idzie to w miarę sprawnie. Trzymam podstawkę, jak widzicie, robię to wszystko tym andezytem, blok andezytu, dokładnie tak, no. Dobra, w ogóle mordeczki, jeśli taka seria wam się podoba, no to będę ją kontynuował. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy mam to kontynuować, ponieważ no mam bardzo wiele pomysłów, czy możemy ten basen ciekawym wypełnić, co się stanie. Na razie zaczniemy je wypełniać ten basen pustymi zombie, wiadomo o co chodzi, to będzie bardziej taka dziura. Ale będę chciał też basen wypełnić, no, no dobra, zobaczycie, czy nie powiem wam teraz czym, jeśli chcecie, to po prostu komentujcie, że chcecie więcej, to wtedy zrobię wam tego więcej i będziecie widzieli. Dobra, dobra, a więc mordeczki, basen jest gotowy, reprezentuje się właśnie w ten sposób, wiadomo z czego wypełnić wodą, ale to będzie basen pełen zombie. Pierwsze zombiaki są postawione, zaczynamy stawiać. Jezu, będzie trochę głośno. Eee, no nie wiem, no, no tragedia, okej, zacznijmy sobie stawiać, poczekajcie.
Mam nadzieję, że nie macie tego za głośno. Jeśli macie, to przepraszam, dźwięk będzie denerwujący. Patrz, już jest mały zombie. Czekajcie, jak się robi małe zombiaki? Nie mam pojęcia, ale dobra. Stawiajmy sobie te zombie. Zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. Czekajcie, ja dam tak. Tak będzie najłatwiej. Raz, dwa, trzy. O, w ten sposób sobie zróbmy. No. Dobra, tak też dostałem. No dobra, zróbmy w ten sposób. Czemu by nie? Tak będzie najłatwiej. Okej. Dobra, niech się robią. sto tysięcy, czyli w sumie ja wam powiem tak. Ja zostawiam tutaj, czy zostawiam. Ja to porobię tak przez piętnaście minut. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, widzowie, a więc uwaga, jak widzicie, <laughs> o Jezu, masakrycznie to wygląda. W ogóle patrzcie, te ich koszulki jak woda wyglądają. Ale dobra, minęło pięć minut, nie wiem, ile tu jest już tych zombiaków. Naprawdę pięć minut było takiego, no, no, mi się wydaje, że jakiś tysiak już jest co najmniej. Tysiak tych zombiaków jest tu minimalnie, jeśli ktoś chce, to niech liczy, w ogóle one się tam zabijają czasami chyba. Ale ja mam pojęcia, dobra, wiecie co, jeszcze tak jeszcze raz pięć minut sobie tutaj poczekam, tutaj je powpuszczam, no i później wrzucimy sobie jakiegoś żelaznego golema i zobaczymy, jak szybko uda mi się go zabić. Także dobra, lecimy w sumie bez żadnego tej gadania, ciśniemy. Dobra, najlepiej z tego tutaj poziomu, najlepiej respi. Okej, dobra, także lecimy, go!
Two thousand years.
Dobra, uwaga, minęło kolejne pięć minut, jak widzicie, lekko zaczyna się tutaj coś tak lagować, no może nie lagować, ale coś się baguje. Zombiaki się powoli zabijają, także okej. Bez zbędnego przedłużania weźmy sobie tutaj, wybudujmy takie coś tutaj w ten sposób. I puścimy sobie tutaj golema. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Dobra, już teraz widzę, że gra trochę laguje. Nie wiem, powiem wam, że to minęło albo pięć, albo nawet dziesięć minut. Jest tu... No jest naprawdę mega zombie ze sto tysięcy. Jest tutaj na ba... Znaczy sto może nie. Dobra, nie będę was oszukiwał. Tu może nie ma stu tysięcy. Ale z pięćdziesiąt jest, bo powiem wam, że strasznie szybko się puszcza tutaj te zombiaki. Okej, zróbmy sobie golema. Na co jest potrzebne na golema? Blok żelaza, tak, na pewno blok żelaza jest potrzebny. I chyba dynia, tak? Dynia. Okej. No jak sobie, ziomek, poradzisz? Ja w ciebie wierzę. Oby było dobrze.
No, idź. Dawaj. Dawaj, fight! Walka, chłopie, lecisz. Dawaj. I co tu? Dobra, jakoś się... Wow, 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 patrz jak on biega w ogóle. Jak się rzuciły na niego! Jaka armia! Wow! Ale chłop szybko padł, w ogóle ten co wyleciał. Wracaj, wracaj do swoich. Dobra, wiecie co? Wpuśćmy sobie jeszcze trochę tych zombiaków, okej. Zobaczymy, żeby sobie tak poradziły lepiej z golemami. Ja tych golemów później zrobię trochę więcej, także lecimy dalej, nie ma co oszczędzać. Robimy sto tysięcy.
Six and a half hours later.
A już tutaj jest sto tysięcy co najmniej tych zombiaków. Powiem wam, że no gierka już mi coraz bardziej laguje. Wrzućmy sobie teraz dwóch takich golemów. Jak każdy z nich sobie poradzi, zaraz zobaczymy. E, dobra, najpierw wrzucimy sobie jednego. Jeden najpierw będzie wrzucony. Dawaj, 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 dawaj. I od razu tamtego wrzucimy. Dawaj, chłopie, lecisz, no. On mnie zepchnął. Chłop mnie zepchnął. Weź, idź, wchodź, nie rób przypału, gościu. Dobra, on chce sobie gdzieś tam iść, to niech sobie idzie. Ten zleci. Pięknie. Ty w sumie też zlecisz. Dawaj, hop, hop, gościu. Dawaj, wskakujesz. Patrz, nie chce wskoczyć, tamten walczy, a ten co? Dobra, sam wskakuje. Chłop co wskoczył, tamtego już zabiły. Patrzcie co robią, patrzcie co robią. What the fuck, co jest? Halo? Co się dzieje, ty? No nie. Jaka armia. Dobra, wiecie co? Jest teraz plan A albo plan B. Albo ich sobie wypuścimy i zobaczymy, jak wszystkie sobie będą wychodziły. Albo... Albo zrzucimy na nie T N T. Okej, wiecie co? Ja na nie zrzucę sobie kilka T N T. Bo oczywiście, no... Jeśli chcecie, to możecie... Mm, sobie, po, jeśli chcecie, to możecie napisać w komentarzach, e, co w przyszłym odcinku mogę zrobić, na przykład jak sobie czym innym wypełnię taki basen, jakimiś innymi zombiakami, czy je wypuścimy, czy nie. Możecie wy to zdecydować. Okej, ja robię zapalniczkę. Zap... Czekajcie, krzesiwo to jest, przepraszam bardzo, krzesiwo. Mamy krzesiwo. I teraz sobie robimy coś takiego. W ten sposób. Dobra, zombiaki. Także wy mordeczki, jeśli odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale, takiego subika czerwonego jak te T N T. A my sobie zaraz to wszystko odpalimy. Jasne, że tak. Dobra, uwaga, uwaga. I raz. Czekajcie, tylko żeby to też tak wybuchło. Mam pomysł, jeszcze inny pomysł mam. Dobra, damy sobie w ten sposób. Tak. Tak. Wiecie, żeby wszystko się odpaliło, nie? Bo nie chcę się... Bo wiem, że to spadnie na dół. Wiem, jak T N T działa, żeby nie było, nie myślcie sobie. Okej. I możemy zaczynać sobie zabawę.
Dobra. I T N T leci na gości. Lecimy. Leci, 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 leci. Wow! Co jest? Ile expa? O mój Boże! Chłopie, co jest? Wow! Dobra, czekajcie, mam pomysł. Zmienimy sobie na survival. Eee, game, game, mo, game mode, e, survival, survival. I sobie wejdźmy teraz tutaj. Pozbierajmy ten exp. sto tysięcy zombie, ile tego będzie? Wow. No lepiej niż ze smoka, nie ma co. Jak to wszędzie... Powiem wam szczerze, trochę myślałem, że lepiej przetrwają, ale... No dobra. czternasty level. Zbierzemy oczywiście sobie wszyściutko. Patrzcie, ile tego jest. No nie. Ale kozak. Dobra, tutaj mamy jeszcze dużo. Dawaj wszystko, epoka kamienia. Wszystko zdobywamy naraz, osiągnięcia. trzydziesty level tutaj będzie. Mniej więcej. Powiem wam, że trochę jestem zażenowany, bo tam było naprawdę sto tysięcy zombie i kurczę. Wiecie co, może te T N T też znika expa. Też może być taka możliwość. Bo za mało jest, bardzo za mało expa. dwudziesty drugi level. No dwudziesty trzeci na spokojnie byśmy bili. No więc dobra, mordeczki. To było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, subika na kanale i trzymajcie się do następnego. Hejo, pan Marchewka was pozdrawia i piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach i możecie napisać w komentarzach, czym w kolejnym odcinku mam wypełnić ten taki basen w Minecrafcie. Trzymajcie się, hejo!